No. No, no. <clears throat> No ja wiem, że to jest głupie, ale graj. Bo silikony to kiepska rzecz, wiszą na płucach niczym w pochwie miecz. W nocy na brzuchu nie mogę spać, żeby na cyckach potem nie stać. Kiedy zanurzasz w nich swą ciepłą twarz, powrotu potem długo szukasz. Nie zdążysz, wlejesz i w tego skutek zalegasz w nich niczym trzeci sutek. Bo super cyc to sukces mój, tak mi powtarza mój stary wuj. Za młodu wciąż do ciotki wiał, bo u niej dwa melony świeże miał. A usta me są tak duże, niczym jak drzwi przy mej posturze. To botoks zdobi me wargi dwie, o których nawet Angelina Jolie wie. Bo usta to sukces za darmo, co trafi się jak ślepej kurze ziarno. Tak mi powtarza mój stary wuj, choć z niego był wyjątkowy zbój.
Fajne. Proszę Państwa, to jest tak, żebyście Państwo nie myśleli, że jak e, przyjdziecie tak tłumnie, to my Was nie kontrolujemy. Otóż kontrolujemy i chcę powiedzieć, że rozmieściliśmy kilka mikrofonów tutaj, panowie technicy nam pomogli. Są te mikrofony gdzieś poukrywane i my Państwa słuchamy. Opinii słuchamy. I teraz może ja spróbuję odsłuchać parę Państwa opinii, które się pojawiły w trakcie tego programu, a szczególnie po tej ostatniej piosence.